Anna Czerwińska-Rydel, Listy w butelce, opowieść o Irenie Sendlerowej. Część pierwsza, Poczta. Teatr. Nie możesz opuszczać pokoju, powiedział poważny chłopiec w stroju lekarza. Jesteś bardzo chory. Wyjście na zewnątrz może skończyć się dla ciebie nawet śmiercią. Panie doktorze, ja nie chcę umierać, westchnął szczupły chłopczyk leżący w łóżku. Ale nie chcę też całego mojego życia spędzić w samotności. Ja kocham świat, kocham ludzi. Chcę się z nimi spotykać, rozmawiać. Chcę mieć przyjaciół. Ma aktor grał niezwykle przejmująco. Musisz leżeć w łóżku, Amalu, pokręcił głową medyk. Wiem, że to trudne, ale tak to już jest, że gorzkie lekarstwa i dobre rady tym lepiej pomagają, im trudniej je przełknąć. Amal milczał przez chwilę, a potem uśmiechnął się blado. Mam okno, przez które mogę patrzeć, powiedział. Po jego drugiej stronie będę spotykał różnych ludzi. Może ktoś zajrzy do mnie i zagadnie. Poza tym jest poczta. Mogę pisać listy i wysyłać je do wszystkich, nawet do samego króla, i czekać na odpowiedź. Jak to dobrze, że jest poczta. Dzięki listom wszyscy ludzie na całym świecie mogą być blisko siebie, nawet jeżeli tak naprawdę są daleko. Dla poczty nie ma znaczenia to, jaki kto jest, jak wygląda, co robi, czy jest zdrowy, chory, wysoki, niski, stary, młody, gruby, chudy, najedzony czy głodny, jaką wyznaje religię, jaki ma kolor skóry. Każdy może napisać list i czekać na odpowiedź. Ja będę czekał na odpowiedź od samego króla. On pozwoli mi wyjść na zewnątrz, powiedział chłopiec i opuścił głowę na poduszkę. Kurtyna, czyli szerokie prześcieradło, zasłoniła scenę. Zaległa cisza. Mimo że przedstawienie dobiegło końca, scena znowu została odsłonięta, a mali aktorzy stanęli szeregiem, czekając na oklaski. Nikt się jednak nie poruszył. Brawo, kochani, brawo! Byliście wspaniali! Doktor Korczak przerwał milczenie i podszedł do dzieci. Uściskał je serdecznie, a publiczność zaczęła wreszcie klaskać. Niektórzy ocierali łzy, inni podchodzili i gratulowali młodym artystom oraz pannie Esterce, która wyreżyserowała cały spektakl. Jeszcze inni stali w zamyśleniu, wciąż przeżywając sztukę Rabindranatha Tagore. Doktorze, podeszła do Korczaka i uścisnęła mu dłonie. Ciągle nie mogę się nadziwić, jak pan to robi. W takich warunkach, czasach, okolicznościach pan organizuje prawdziwy teatr. Siostro Jolanto, wychowawca spojrzał na nią przez nieco zamglone okulary. Zdjął jej, przetarł z namaszczeniem, a potem założył i spojrzał znowu. A właściwie pani Ireno, powiedział. Przecież pani robi to samo. Poklepał ją po ręce.